I patrzcie, ile dziewczyny nazbierały. To też schować do worka. Tu. I idziemy dalej. Nagrywaj pani, a ja to pozbieram. O, dajcie to na to szkło. No, tutaj wyrzucimy. Wszystko.
No bo tam chyba coś się buduje.
Trzeba poczekać teraz. A my musimy szkło pozbierać, wiesz? Dobra, przesuń się kawałek. O, tu jeszcze mam jakiś śmieciuch. O. I ładujemy teraz tu. Malutku. A?
Wojtuś!
Wojtuś, czekaj. Jeszcze jest. Wszystko zbieramy, ile się da. No jak coś dasz radę, to nieźle tak, a jak nie, to nie. O, ile się da. Tak jest. No już chyba więcej nie damy radę. Tam jeszcze coś jest? Nie. Pozbierane chyba wszystko, tak? A tu jeszcze są. O. Też to pozbieramy. I tu jeszcze chyba są, nie? O, popatrzcie, jeszcze tu są. Dobra.
Wojtuś! Wojtuś!
O.
Wojtek!
No to jeszcze tam zbierajcie. A my tu mamy na ten, idziemy tam.
Uwaga, bo motor będzie jechać.
Wojtuś, bo jedzie motor jechać. O, fajnie. Taki pogłos jest. O. Zbierajcie, zbierajcie. To.
O, idźcie.
I mów, że jesteśmy w Brzeszczach i idziemy na ten.
No.
Idziemy na sprzątanie.
No.
Kura.
Kura tam siedzi.
I mała chyba kura.
Zaraz nam się to zapełni, dziadziu.
I mała, tak. Zapełni się nam, a popatrzcie, kto to ta przechodzi Zuzia i nie patrzy? Spróbuj, no. Może się uda, spróbuj ten. Uda się, czy się nie uda? Nie uda się, tak trzeba, tak? No to dobra. I kury uciekły.
Kury uciekły komuś.
A może tam mają, ten się pasą spokojnie. Same.
Dziadziu.
Co dziaduś? Co ty dziadziuś chcesz?
Wojtek, przed chwilą byliśmy. Było.
No to ten, Wojtuś.
Coś tam jest.
Wojtuś.
Co, Wojtuś?
Tam krzaki pod drzewo i się wysikać.
A ty to nakryłaś.